Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mae z Powróża, czyli takiego miejsca w sieci, które powstało z myślą o tych, których interesuje tarot i wszystko, co z nim związane. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć co nieco o mojej pierwszej talii kart tarota. Tak naprawdę nie do końca pamiętam, jak wyglądała moja taka pierwsza, pierwsza talia i kiedy to dokładnie było, ponieważ um, miało to miejsce jakoś w podstawówce, gdzieś właśnie w latach mojego dzieciństwa, kiedy w moje ręce wpadł jakiś magazyn ezoteryczny. W latach dziewięćdziesiątych ogólnie dość dużo tego było na rynku i przez mój dom przewijały się jakieś wróżki, niewróżki, inne magazyny, których tytułów już nie do końca pamiętam. I w jednym z nich właśnie były karty, które można było sobie wyciąć ze stron. Nie mam pojęcia, kto był autorem tych grafik. Nie, nie pamiętam też dokładnie, jak one wyglądały. Pamiętam tylko, że bardzo mi się podobały. Wiem, że były ogólnie czarne, były w takiej ciemnej stylistyce, chyba troszkę właśnie mroczne, ale gdzieś tam jako dziecko mimo wszystko się nimi bardzo zainteresowałam i bardzo chciałam stawiać je koleżankom. No było to dość e, śmieszne i trudne zadanie, chociaż oczywiście w magazynie były definicje kart, było opisane, co one oznaczają i mniej więcej jak tam się to stawia, ale no nie, nie było to specjalnie profesjonalne. Wtedy owszem, była taka otoczka, że jest to coś um, nielegalnego, coś strasznego, coś, co może przepowiedzieć najgorsze rzeczy. Wtedy jeszcze nie do końca wiedziałam, z czym to się je i, i wierzyłam trochę, że można ściągnąć sobie kartami i nieszczęście, więc zachowywałam jak największą ostrożność, ale no ciężko jest mi to też traktować właśnie jako taką faktycznie pierwszą talię, ponieważ po pierwsze nie była to świadomie kupiona talia, nie była mi też w żaden sposób podarowana, nie była też profesjonalna, no bo była na takich dość cienkich karteczkach, wycięta z magazynu. No i szybko gdzieś tam się zgubiła. Moje przepowiednie się raczej wtedy nie spełniły, nic się złego nie stało, nic dobrego się też nie stało, a gdzieś ta zabawa po prostu odeszła w niepamięć. Moją pierwszą prawdziwą talię kart nabyłam chyba w dwa tysiące siódmym roku we Wrocławiu. Byłam wtedy nastolatką, już troszeczkę bardziej świadomą tego, po co karty są, co za ich pomocą można zrobić, do czego służą, jak się z nich korzysta i ogólnie po prostu <laughs> byłam bardziej świadoma. I ta myśl, żeby sobie kupić karty, towarzyszyła mi już od dłuższego czasu. I kiedy podczas wizyty z moją mamą we Wrocławiu napotkałyśmy taką księgarenkę, w której można było znaleźć różne książki na temat naturalnego dbania o zdrowie i właśnie takich troszeczkę lekko oderwanych od ziemi tematów, to właśnie podeszłyśmy tam i zapytać, czy można tam kupić karty. Wtedy jeszcze nie było to takie oczywiste, że można zamówić talię przez internet, że można ją sobie wybrać, że są różne rodzaje kart. W ogóle w tamtych czasach jakoś nie przychodziło mi do głowy, żeby szukać w internecie tema- właśnie um, informacji na temat mojego ówczesnego zainteresowania. A bardziej um, bazowałam na tym, co mieliśmy w domu, co mogłam, czego mogłam się dowiedzieć od osób z mojego otoczenia. Wiedziałam tylko tyle, że chcę mieć jakieś karty, chcę zobaczyć, jak to faktycznie działa, czy jest to rzeczywiście coś, co mnie interesuje, co, co będzie takie moje. I faktycznie okazało się, że w tej księgarence była akurat talia na sprzedaż. Talia dołączona do książki Klary Manueli Olszewskiej, Tarot Terapia Słowem. Bo tak zazwyczaj akurat są karty sprzedawane jako dodatek do książki o tarocie lub do kart zazwyczaj dodawana jest książka, w której możemy znaleźć objaśnienia poszczególnych kart. Muszę przyznać, że kiedy zobaczyłam tą talię po raz pierwszy, absolutnie nie przypadła mi ona do gustu. To w ogóle nie była taka kreska, która no, do dzisiaj mi się jakoś podoba. Troszkę nie jest to stylistyka, która podpada pod moją um, estetykę. Jedyne, co mnie tak zaintrygowało, to nawiązywanie do egipskiej mitologii. A w tamtych czasach byłam nią całkiem zainteresowana, bardzo podobały mi się nawiązania do, do egipskich bóstw, ale mimo wszystko no, nie było to wystarczające, żebym te karty po prostu polubiła. Ale nie miałam innego wyboru, nie było nic innego. Też nie przyszło mi do głowy, że coś innego może być. Po prostu stwierdziłam, że te wszystkie karty, które widziałam w czasopismach czy w, w telewizji, w filmach i serialach, to pewnie jakieś takie autorskie wymysły twórców tych, tych obrazów i, i że po prostu no, Może nie można innych kart używać, może nie powinno się ich pokazywać jakoś w popkulturze i dlatego w filmach, serialach widzimy coś innego niż ja dostałam do ręki w tej księgarni. Oczywiście to wyobrażenie szybko gdzieś tam odeszło w niepamięć, ponieważ już w książce e, autorka wspomina, że jest to talia stworzona specjalnie na jej zamówienie, że zamówiła konkretnie takie właśnie obrazy u swojej przyjaciółki i ulubionej artystki Jadwigi Kalmus. I że jest to właśnie wizja artystyczna tej konkretnie malarki. Wtedy też zrozumiałam, że talii może być dużo, że mogą być różne talie, że nie ma tak naprawdę jednej bazowej, która jest tą jedyną właściwą, oryginalną i tak naprawdę może ich być całe mnóstwo. I każdy może znaleźć coś dla siebie. Wtedy akurat nie miałam dostępu, żeby poszukać dalej, więc zaakceptowałam to, że no trudno, mam właśnie taką talię. I próbowałam się na niej nauczyć stawiać karty, czytać karty, rozumieć je, cokolwiek przepowiadać. Z czasem nauczyłam się, dowiedziałam się też tego, że no nie do końca tarot jest do przepowiadania, do wyrokowania nad tym, co się wydarzy w przyszłości. Ale oczywiście nie wiedziałam tego od samego początku, więc uczyłam się. No i właśnie przez to, że ta talia nie do końca trafiała w moje gusta, szła, szła mi ta nauka trochę opornie. Moja mama w tamtych czasach e, jak najbardziej wspierała moje zainteresowania i no i sama mi kupiła tą talię, ale nie była osobiście przekonana do tarota jako takiego. Gdzieś tam w jej głowie istniały przekonania, że stawiając karty ma się dostęp do y, jakiegoś szeroko rozumianego zła. Y, W związku z tym ona sobie sprawiła karty anielskie, które z samej racji tego, że anioły postrzegane są jako coś definitywnie dobrego, no nie budzi negatywnych skojarzeń. Próbowałam więc wtedy też trochę zająć się tymi kartami anielskimi, jednak jak się z czasem okazało, to też mi jakoś tam nie podchodziło. Talię, która zaczęła do mnie przemawiać, która podobała mi się wizualnie, znalazłam dopiero po kilku dobrych latach, już studiując we Wrocławiu. I była to taka najbardziej podstawowa, najbardziej e, popularna, spopularyzowana talia Rider-Waite. Okazało się, że to właśnie na niej najlepiej mi się pracowało. Ale właśnie też dość szybko mi się ta talia znudziła. Jak się okazało, te takie spopularyzowane obrazy, tak e, łatwo przemawiające do mojej intuicji, szybko straciły na mocy i potrzebowałam nowych bodźców, że tak powiem. Gdzieś na przełomie lat e, pojawiały się w mojej kolekcji inne talie, Aż w końcu stwierdziłam, że szukając nowości, czas zajrzeć do tej mojej pierwszej, świadomie kupionej talii. Wyciągnęłam z szafy właśnie talię autorstwa Jadwigi Kalmus i powiem Wam, że po tym jak miałam okazję pracować z innymi taliami, poznać też dzięki internetowi różne inne wersje kart, zauważyć, jak wiele jest możliwości prezentowania tych obrazów przemawiających do podświadomości, nauczyłam się dostrzegać piękno w każdej z nich. I tak też po wielu latach, bo mamy teraz dwa tysiące dwudziesty, ja gdzieś tą talię w tamtym roku odkurzyłam, więc po dwunastu latach, jak mam tą talię, w końcu zaczęłam dostrzegać jej urodę, dostrzegać jej przesłanie. I od pewnego czasu pracuję właśnie tylko z nią, głównie z nią, w zasadzie no, no nie tylko, ponieważ jestem zwolenniczką teorii, że w zależności od tego, jaki ma się nastrój, sięga się po odpowiednią talię kart. Ale właśnie jakoś ostatnimi czasy głównie ciągnie mnie do tej, do tej mojej pierwszej talii. I zauważam, że ma ona w sobie naprawdę sporo uroku. A tu zresztą nie chodzi też tylko o to, czy ona jest ładna, czy ona jest estetyczna, czy ona jest um, profesjonalnie wykonana, bo jak najbardziej ma to duży wpływ, um, ale niekoniecznie na samo przesłanie, raczej na taki estetyczny odbiór. Ale właśnie to, jak są zaprezentowane te obrazy, co na tych kartach się znajduje, też dodatkowe elementy, których na innych taliach nie można znaleźć, lub też właśnie ich ograniczenie. Sprawia, że bardzo dobrze przemawiają te obrazy do mojej podświadomości, bardzo dobrze mi się je czyta i dobrze mi się z nią właśnie pracuje. To chyba tyle miałabym do opowiedzenia na temat mojej pierwszej talii. W zasadzie troszeczkę ją zrecenzowałam tak um, pod kątem osobistych doświadczeń. Mówi się, że pierwszą talię powinno, pierwszą talię kart powinno się otrzymać w prezencie. Ja absolutnie nie jestem tego zdania, ponieważ to nie ma większego znaczenia. Lepiej jest właśnie poszukać talii, która przemawia od razu do ciebie, żeby można było się z nią zgrać od razu i od razu rozumieć, co intuicyjnie rozumieć, co dana karta mówi do nas. Ale może być też właśnie tak, że gdzieś ta talia trafi do nas nie taka, jaką sobie wyobrażaliśmy i że nie będzie do nas tak wyraźnie przemawiać. Ale jak widać na moim przykładzie, nie jest to powód do tego, żeby się zniechęcać. Można ją odłożyć, można próbować do niej wracać na przestrzeni lat. Nie ma się oczywiście co zmuszać do tego, żeby pracować z czymś, co nam się nie podoba, ale nie ma co po prostu skreślać jednego narzędzia, które z jakiegoś powodu się nie sprawdza, a może się sprawdzić później albo do zupełnie innych czynności, bo tak jak mówiłam, w zależności od tego, jak ja się czuję, jakie jest pytanie, jaka, z jaką sprawą chcę zajrzeć do tych kart, to inna talia pasuje. Więc akurat ta moja pierwsza talia sprawdza się doskonale w jednych tematach, a w innych sięgam po inną. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli macie jakieś pytania, jakieś wątpliwości, jakieś historie, którymi chcielibyście się podzielić, dajcie znać. I do zobaczenia w następnej pogadance. Pa!